Witam Państwa bardzo serdecznie. Kacper Boroń, radca prawny, doradca podatkowy. Dzisiaj tytuł nagrania nieco enigmatyczny, mianowicie co widać, a czego nie widać. Już wyjaśniam. Mianowicie bardzo często w prawie podatkowym czy w prawie ubezpieczeń społecznych do skorzystania z ulg podatkowych czy innych preferencji musimy spełnić pewne kryteria. Takimi głównymi kryteriami jest na przykład odpowiedni profil działalności gospodarczej lub wykonywanie konkretnych czynności w konkretny sposób, które uprawniają nas do skorzystania z danej ulgi czy z danej preferencji. Oczywiście w związku ze skorzystaniem z danej ulgi czy z preferencji wiążą się również pewne zakazy, których nie możemy przekraczać, żeby tych preferencji nie stracić. I stąd też dzisiejsze nagranie. Mianowicie bardzo często dostajemy od naszych klientów pytania przykładowo. Czy jeżeli chcę skorzystać z ulgi I P Box, to wystarczy, że w umowie będę miał zapis o tym, że przenoszę autorskie prawa majątkowe, pomimo tego, że na przykład klient jest faktycznie informatykiem, a nie programistą. Albo w kontekście ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Czy jeżeli dodam sobie takie i takie P K W I U albo taki kod P K D w C I D G, to czy będę mógł skorzystać z mniejszej stawki ryczałtu? No i tego właśnie dotyczy dzisiejsze nagranie. Zaczęlibyśmy sobie od wyjaśnienia, może na konkretnych przykładach. Przygotowałem dla Państwa kilka takich przykładów, które przewijają się w mojej praktyce najczęściej. I zaczęlibyśmy sobie od przejścia z umowy o pracę na tak zwane samozatrudnienie w, i utrzymanie w części relacji z byłym pracodawcą. Wyobraźmy sobie taką sytuację, może nieco z mojego podwórka, że będąc na aplikacji radcowskiej jesteśmy zatrudnieni na umowie o pracę u danego mecenasa czy w danej kancelarii, zdajemy egzamin zawodowy na radcę prawnego, no i zaczynamy trochę więcej zarabiać, uświadamiamy sobie, że chcemy przejść na swoje, ale jednocześnie z uwagi na wiele lat współpracy nasz były pracodawca proponuje nam, że może z nami współpracować w pewnym zakresie, w zakresie obsługi pewnego katalogu klientów. My się zgadzamy na taką współpracę, no i zakładamy sobie działalność gospodarczą.
E, I mamy własnych klientów, ale jednocześnie wystawiamy faktury na rzecz naszego byłego pracodawcy za te same usługi, które wykonywaliśmy na jego rzecz wcześniej w ramach umowy o pracę. Co to powoduje? Mianowicie, zgodnie z przepisami związanymi z ubezpieczeniami społecznymi, jeżeli chcemy skorzystać z tych wszystkich preferencji typu ulga na start czy mały ZUS, nie możemy wykonywać usług na rzecz naszego byłego pracodawcy w takim samym zakresie, w jakim wykonywaliśmy je w ramach tej umowy o pracę. E, czyli odpada nam już pierwsza ulga. Mianowicie no, prowadzimy działalność związaną z obsługą prawną. Wcześniej na umowie o pracę też prowadzi, robiliśmy to samo. E, tracimy prawo do e, ulgi związanej z zusem. E, po drugie, nie możemy skorzystać w roku w roku jakby, w której zakończyliśmy tą umowę o pracę, z podatku liniowego. Natomiast jeszcze dodatkowo w roku kolejnym nie możemy skorzystać z ryczałtu. I co nam to daje? Na przykład znaczy w połowie roku zrywamy umowę o pracę, ona się kończy, przechodzimy sobie na B dwa B, otwieramy własny biznes, ale jednocześnie wystawiamy fakturę na rzecz byłego pracodawcy. No, możemy być opodatkowani tylko skalą podatkową, niestety. W związku z czym pojawiają się bardzo często takie pytania, czy jak w umowie o pracę albo w umowie B dwa B byśmy sobie e, dali jakieś inne postanowienia, że na przykład ja nie obsługuję tych klientów e, kancelarii prawnie, e, nie przygotowuję pism e, procesowych, ale na przykład robię dla kancelarii szkolenia, to czy to będzie ok? Formalnie będzie ok, ale w praktyce nie będzie ok, dlatego że co widzimy? Widzimy treść umowy, z której wynika, że jesteśmy zobowiązani do świadczenia na rzecz naszego byłego pracodawcy usług związanych ze szkoleniem. A co robimy naprawdę? Przygotowujemy pisma procesowe, e, przygotowujemy opinie prawne, e, udzielamy konsultacji prawnych. E, w związku z czym faktycznie te usługi się pokrywają z tym, co robiliśmy na umowie o pracę. I co w przypadku kontroli? Oczywiście Urząd Skarbowy zwróci uwagę na tą umowę, którą podpisaliśmy, ale wezwie również świadków. No i jeżeli wezwie tych świadków, osoby współpracujące z naszym byłym pracodawcą i one powiedzą, że Kowalski robi to samo, co robił przed otwarciem własnego biznesu, no to mamy problem, dlatego że źródła osobowe w kontekście ordynacji podatkowej również stanowią dowód. No i jeżeli kilka osób zezna na naszą niekorzyść, że my faktycznie robiliśmy to samo, no to tracimy na przykład prawo do opodatkowania ryczałtem lub podatkiem liniowym na działalności gospodarczej, którą otworzyliśmy. Więc co chcemy, żeby było widać? Treść umowy. Co widać naprawdę? No to, co robiliśmy faktycznie. I jeżeli, uwierzcie mi Państwo, jeżeli na przykład osoby, które są przesłuchiwane w charakterze świadka, słyszą w toku postępowania czy kontroli, że za składanie fałszywych zeznań grozi im odpowiedzialność karna i mogą iść, kolokwialnie mówiąc, siedzieć, no to nikt nie będzie nadstawiał własnej głowy, tak, za, za te, powiedzmy, państwa preferencje podatkowe czy zusowskie, więc warto to mieć na uwadze. Kolejny przykład, który pojawia się bardzo często, to jest korzystanie ze stawek ryczałtu w preferencyjnych wysokościach. Mianowicie często na ryczałcie klienci są przeświadczeni o tym, że znowu, jeżeli my sobie napiszemy w umowie, że prowadzimy działalność wytwórczą i jesteśmy zobowiązani do dostarczania konkretnych towarów na rzecz naszego kontrahenta, a faktycznie my zajmowaliśmy się u tego kontrahenta, powiedzmy, usługami konserwacyjnymi, albo na przykład wykonywaliśmy usługi administracyjne, to, że będziemy mieli prawo do korzystania ze stawki na przykład pięć i pół procent, a nie osiem i pół czy na przykład piętnaście procent. Otóż nie, znowu tutaj treść umowy nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, co my robimy faktycznie, a nie to, co jest w umowie. Podobnie dodawanie nowych kodów P K D czy kodów P K W I U na fakturze, które uprawniają nas do korzystania z bardziej preferencyjnej stawki ryczałtu, również nie są tutaj żadnym argumentem ku korzystaniu z preferencyjnej stawki, tak? Liczy się to, co robimy naprawdę, w związku z czym jakieś takie wysiłki ku temu, że ja sobie zmienię P K D, e, na przykład, że nie, nie świadczę usług programistycznych, ale informatyczne e, i chcę mieć osiem i pół, a nie dwanaście, to nic nie da. To zupełnie nic nie da, bo znowu, jeżeli urząd ma wątpliwości, może wezwać świadków i nikt nie będzie szedł e, za państwa siedzieć, e, składając fałszywe zeznania e, dla tych tam kilku czy kilkunastu tysięcy złotych, tak? Więc to wy będziecie mieli problem, jeżeli dojdzie do kontroli. Ogólnie te zapisy w umowie, czy zmiana P K D, czy wystawianie P K W I U na fakturze, to jest rozwiązanie do pierwszej kontroli, bo to wszystko, to wszystko prędzej czy później upada, tak? Kolejny taki przykład to jest na przykład C I T estoński.
I zadawanie pytań, czy jeżeli na przykład spół-, w kontekście ukrytych zysków mamy na przykład spółkę, która zajmuje się doradztwem biznesowym albo na przykład zajmuje się działalnością związaną z logistyką, a my chcemy do tej spółki wynajmować powiedzmy koparki i samochody w dużej ilości oraz magazyn, który nie jest jej potrzebny, to pada pytanie, czy jak sobie dopiszemy do umowy spółki w P K D działalność związaną z na przykład wynajmem albo działalność budowlaną, to czy tutaj na gruncie ukrytych zysków będziemy mieć, będziemy mieć jakiś problem. No tak, będą mieć Państwo problem, dlatego że przyjmuje się gdzieś tam w orzecznictwie, że jednym z kryteriów tego, żeby nie powstały ukryte zyski, jest to, żeby te wydatki, które są ponoszone przez spółkę na C I T estońskim na rzecz podmiotów powiązanych, żeby one były w jakiś sposób uzasadnione ekonomicznie i gospodarczo i żeby były związane z profilem działalności spółki. Jeżeli spółka w ogóle nie zajmuje się na przykład budowlanką, a my jej wynajmujemy koparki po to tylko, żeby transferować sobie pieniądze, no to samo dodanie P K D nic nie da. Tak? Jakby liczy się to, co faktycznie ta spółka robi. Więc konkluzja na dzisiaj jest taka. Pamiętajcie Państwo, że jeżeli mamy pewien katalog preferencji i na przykład nie możemy świadczyć usług na rzecz byłego pracodawcy w tym samym zakresie, żeby sobie skorzystać z ryczałtu albo z preferencji zusowskich, z ulgi na start i z małego zusu, to sama treść umowy nic nie da. Samo P K W I U czy P K D w C I D G, żeby stosować niższą stawkę ryczałtu, nic nam nie da. Liczy się to, co robimy faktycznie. I urząd jest w stanie do tego dojść, co robimy faktycznie przy pierwszej, lepszej kontroli. Więc jeżeli Państwo ryzykujecie, to pamiętajcie, że to jest rozwiązanie tylko i wyłącznie czasowe, bo urzędy w praktyce wzywają na świadków osoby, z którymi Państwo mieliście styczność, na przykład w danym zakładzie pracy, no i nikt nie będzie chciał ponosić za Państwa odpowiedzialności karnej. Dziękuję bardzo.